Witam Was, jestem AgierPL, a to jest kolejny odcinek. Zagramy w, zagrajmy w Minecraft. Yy, escape, escape, coś takiego. Nie wiem, ale to jest chwila tak mi się nazywa. Dobra. Tutaj yy, ten nagrywałem przed, wcześniej, chciałem tu biegnąć i, i nie udało się. E, bo spałem się wszystko od początku robić. A tutaj to było proste, nic się nie, nie robi krzywdy nawet. Tam wziąłem nacisnąłem, dobra, to jest otwarte. I to jest trochę jakby utrudnienie. Przechodziłem ostat... ostatnio... O, tak. A zacznę, że ci wełnę położę. O. O i tak mam przejść to. I tu. Y, nic nie widzę. O, dziwnie. Nie wiem, co zrobiłem. Naciśnij. O! O! Nie, <laughs> ale fajne. No nie. Ale to nie jest jakiś zły escape. Tylko jest jeszcze gorszy. Szkoda, że tu nie mogę, nie następnie ma tych. Bo jak ja wszystko to... Od początku będę musiał, to nie przeżyję tego. Dosłownie. Nie przeżyję. Mam, mam nadzieję, że to będzie już koniec. Yy. O, tak powinno być. A po co wyrzuciłem to gówno. Się boję. Się... Chyba wiem, co zrobić. Gdzie świnki? Gdzie? Wychodźcie, wychodźcie. Tam, tam, tam. O tak. Idź tam, biegnijcie. Biegnij. Jezu. Tam masz. Aha, nie wpadnę specjalnie sam. Same. Ach. Nie działa, wiedziałem. Idź tam, idź tam. To jest za trudne. Nie pójdę tam. Udało się.
<laughs> Zniszcz glinę. Aha, to spryciarze. No fajne. Ja muszę się przenosić gdzieś. A nie muszę wszystko. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. I pop, pop, pop. Ui, ale fajne. Czekajcie. Gracz drugi. Gracz pierwszy. Gracza pierwszego, ale będę musiał pewnie sobie pomagać sobie. Dobra. Nie wiem, co zrobić. A, tak on zrobić. Ja się tu wejdę, to nie będę oszukiwał. Czekaj. Zaznaczę sobie teraz. P, p, p. Dobra, sobie. Trochę dużo. Dobra, dam radę. Spróbuję chociaż. Gracz drugi, dobra. Idziemy. <laughs> Na ślepo. Dobry. Y Aha, aha, to, to jest łatwe. Mam obrazy po prostu. Czekajcie. Tutaj jest ten... Yeah. Raz. Checkpoint. Ale ja nie dam rady. Podobają mi się to. Czegoś większe. O. Też by fajnie. O ten. No to poczekajcie. Yy, zatrzymam film i poczekamy i poczekam do nocy i później zaczniemy od nowa, żeby zrobić checkpoint, ok? Więc widzimy się za sekundkę. Witam już was teraz. Jeszcze nie nocy, ale już zachodzi słońce. Które łóżko lepsze? Z takim czy te? Chyba te. Te łóżko. Tak, te łóżko. Jest noc. Szkoda, że nie można spać, kiedy się chce. Yeah. A teraz będzie fajnie, że będzie waluta w Minecrafcie. Trochę. A wiecie, że mi w tego, że na tej wersji Minecrafta będzie kolejna waluta? To jest głupie. Trochę. Yy, że... O Jezu.
Nie! Nie, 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 nie. A, napisz to, że gram, haha. Dziękuję ci. To będzie głupie. Jeden błąd. No i będziemy pływali w lawie. Ale mamy checkpointa. O! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 ja chcę tu! Aaaa! Mama, że masz pajęczyna. Po co pajęczyny zrobię? Ha. Ninja. Ha. <laughs> Jestem udany. Znowu palę się. Jaram się. Jestem podjarany tym normalnie. Dobra, sześć min siedem minut już. Już, chyba to macie koniec. Jakaś piramida, nie wiem co to jest. No głupie, że to te pajęczyny. Rozwal to. <laughs> Skok przeznaczenia teraz jest. Nie, nie. Nie, nie, nie. Nie jest. Yes! Yes! Hmm. Y Zobaczymy, jak mi tu wyjdzie. Bycie do serio. Żyjemy. Jeszcze. Koniec. Jest! Jeśli mapa się spodobała, to zasubskrybuj <clears throat> mój kanał na J T. Mionek dwa jeden dwa jeden. Więc jak to widzicie, przeszliśmy Escape'a. I się, i się mi bardzo podoba, że przeszliśmy mojego pierwszego escape'a, którego kręcę. Ja nie wiem. I w opisie wam podam link do... No do tego... Do... Dobra, zginęliśmy, ale przeszliśmy. Laguje. Dobra. No udało się nam, to fajnie. W opisie postaram się podać tego link do tego. No do escape'a. Bardzo szybko się ściąga.
No i tak będzie. Pomyślę, że tak będzie, że jeśli, że tak be, że mam taki fajny pomysł, żeby escape'a. No i mam taki fajny pomysł, bo będzie więcej escape'ów niż tylko jeden. To będę, zagramy w Minecraft y, Escape, coś takiego. I tak, y, no zagrajmy w Minecraft es-, y, zagrajmy w Minecraft Escape. I tam będzie numerek, inaczej który to escape i będzie odcinek i który odcinek tego escape'a będzie. Myślę, że tak będzie dobrze. Jeśli macie pomysł na lepszy, fajny escape, no to no napiszcie kom- w komentarzach. Jeśli też macie fajne tekstury, to nie wiem, to zrobię konkurs. Yy, będę pokazał po kolei tekstury. Nie wiem, do pi- no nie wiem, czy to dziesięć będzie, czy nie wiem, czy pięć. I wy, i wy będziecie musieli decydować. I będzie za, i, za, i, w ty, i w tym. I w tym filmiku napiszecie, jaki będzie lepszy. Yy, ale nie wiem, yy, lepiej has... Nie, sam, nie, wy, wy napiszcie, bo ja tekstury mam tylko wezmę DokuCraft, wezmę trzy. Yy, yy, tej na tej, co teraz gram, czekajcie, jak się, nie wiem, jak się nazywa. Yy, o ta, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, dwanaście W dwadzieścia trzy B. Hmm, bardzo fajne jest. Te trzy, te cztery będą na pewno. I nie wiem, czy może jakieś wy jeszcze weźmiecie tekstury. Yy, Faithfula nie wiem, czy... Jeszcze, czekaj, potem jeszcze fajne jest, nie pamiętam. No i... No chyba to wszyst-, wszystkie tekstury. I jakieś tam jeszcze napiszecie nazwę i w ogóle, to będę przestawiał. Potwory pokażę, bo czasami są potwory inne, a czasami lawa inna, czasami w ogóle lawy trochę niezbyt jest, albo ogień dziwnie. A, nie da. Już wiem, dlaczego tak ogień wygląda, lawa nie wygląda. Dobra, więc ja, te, ja też się będę, będę z wami żegnał i się zobaczymy w kolejnym escape'ie lub w kolejnym odcinku przygód z Minecraft Quadrants. Więc no trzymajcie się. No piszcie w komentarzach, jak się wam podobało. Jeśli wam się podobało, to łapka w górę, a jeśli nie, to napiszcie, napiszcie jak, jaki będzie cieka-, jaki będzie ciekawy escape i w ogóle. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkę w górę. No i chyba to koniec jest. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.